Pamiętaj, jeśli doszło do wypadku na autostradzie, każda sekunda ma znaczenie. Dlatego obowiązkiem kierowców jest utworzenie korytarza życia, by wezwane służby ratunkowe mogły szybko dojechać na miejsce zdarzenia. Zasady tworzenia korytarza życia są proste. Nie czekaj do czasu, aż usłyszysz sygnał karetki, straży czy policji. Gdy widzisz zdarzenie na autostradzie, dojeżdżając do zatoru, zacznij zjeżdżać do właściwego boku od razu. Na dwupasmowej autostradzie kierowcy z lewego pasa zjeżdżają maksymalnie na lewo do krawędzi jezdni. Kierowcy z prawego pasa maksymalnie na prawo, wykorzystując też pas awaryjny. Na trzypasmowej autostradzie kierowcy stojący na lewym pasie zjeżdżają maksymalnie na lewo do granicy jezdni, zaś kierowcy z pasa środkowego i prawego maksymalnie na prawo, również wykorzystując pas awaryjny. Mam dla Was jeszcze sprytny patent. Jeśli nie wiecie, do której krawędzi zjechać, aby utworzyć korytarz życia, wystarczy spojrzeć na wyciągniętą prawą dłoń. Przestrzeń między kciukiem a pozostałymi palcami wskazuje na prawidłowo wykonany korytarz życia. Powtórzmy jeszcze raz. Kierowcy stojący na lewym pasie zjeżdżają zawsze na lewo. Ci, którzy stoją na pozostałych pasach ruchu, bez względu na ich liczbę, maksymalnie na prawo.